Dawaj ten rewanż.
<clears throat>
Czego tak mamroczesz pod tym nosem?
No.
Wyraźniej mów.
Ty, a może ja mu będę oddawał po prostu tego Hetmana, Andrzej?
No ale jak chcesz. Twój hetman, twoja sprawa.
Kurde.
Ja nie umiem grać w szachy.
Nauczymy cię spokojnie.
Spokojnie, owsik. A masz Hetmana.
Ty, a Pierożek umie grać? Pierożek umie grać? Tak ogólnie?
Szachy, ale tylko bulety.
Pierożek to umie srać.
Bo podczas buletu dostaje takich ataków, że to ciężko jest go opanować.
Oj.
Owsiku, weź, zrób serię tików.
Oj.
Ja nie wiem, co mam zrobić, kurwa!
Serię tików! Tiki!
<laughs> Dziękuję, kur...
Nie mam się na jebany rot.
Jak chcesz, panie rolniku, to dawaj, ale to oni pewnie na razie jeszcze będą grali między sobą.
Miki, z szachem tam trzeba było bić.
Bo to jest dobry przeciwnik dla Mikiego.
Nie.
O kurwa.
Idę wody łyknę sobie. Nie, ale to, daj mi chwilę.
Pij wodę, chłopcze, byle nie wódę.
Nie, ja już nie mam alkoholu.
No i dobrze, unikaj.
Od soboty.
Dla ciebie
A papieros.
Albo piątek.
to jest dobra decyzja.
Co?
Ty tak jesteś debil, to jakbyś jeszcze się przechlał, to jeszcze gorzej by było, to razy 3 by to poszło.
Jaki piątek?
O, Miki, patrz, możesz abonament w Play wziąć.
Zoba.
Tylko telewizor sobie wezmę.
No kliknij w to, znowu twoje dane się pokażą. Klikaj, klikaj,
Za to. Ty 130 zł miesięcznie?
Sprawdź.
To Samsung.
To jest...
Zobaczmy tę ofertę.
Kupujesz telewizor, jeszcze ci płacą za to, że wziąłeś ten szmelc. Na pewno legit.
Ty pierożek.
Bez żadnych kruczków i haczyków.
Od 130 zł miesięcznie, ty Andrzej też.
A ze mnie debil! A ze mnie kurwa ciup!
To chodzi o to, że do abonamentu dopłacasz 130 zł miesięcznie.
Ze mnie jakiś ciup! Ciup jest!
I dostajesz telewizor za to.
Nie, że to dają <laughs> 130 zł za kupienie. To jesteś pierdolnięty, pierożku.
<laughs>
Ty rzeczywiście, Miki, dobra, bierz.
Że to oni płacą, kurwa, za kupienie tego telewizora.
Brać?
Wy to jesteście nienormalni.
No bierz telewizor za darmo.
Nie ufam wam.
Zobacz, jeszcze ci zapłacą.
Nie ufam wam. <laughs> Andrzej, weźmiemy sobie razem lówkę, zajaramy?
Nie.
O!
Tego?
A jestem chętny!
Nie będziesz, kurwa, ćpał przy mnie.
<laughs>
Ja ci kurwa zioło dawać. Ty byś zwariował.
Ja już mam chętnego, co tam Andrzej.
Zwariowałbyś po tym.
Ale to jak bym zarywał, tak bym zarywał.
Ja się z tobą nie będę, Kielczaku, w żadne takie rzeczy bawił.
Byłbyś jak owsik.
Ty nie pal kurwa żadnej lówki, bo to by się łeb zlasuje jeszcze bardziej. Narkotyki dla takich idiotów jak wy to jest najgorszy pomysł. Wy i tak jesteście imbecylami, to tylko gorzej będzie.
A może ja właśnie zmądrzeję?
No tak, od narkotyków, kurwa. Na pewno, bo wielu już zmądrzało od narkotyków. To same dobre rzeczy są po narkotykach. Sami mądrzy.
Może ja będę już tak, że już to będzie takie...
Nic, kurwa, nie ćpaj.
Parkinson mam.
No.
Parkinsona mam.
Jak moja babka. Opanuj się, ćwąglu.
Andrzej, kogo my tu trzymamy?
Ty, co ty, jakieś debile umysłowe.
No. Debil, kurwa.
<laughs> Leczyć was będą. Normalnie to zamykają za coś takiego. W waszym przypadku nie będzie wyjątku. Będziecie zamknięci.
Andrzej, odkąd ja nie mam schizofrenii na Andrzejowie, to na nich to przeszło.
To.
Patrz, kurwa, na nich.
Owsiku, pokaż na co się stać. Wierzgnij się. Czego gońca żeś nie bił?
Zaraz, kurde.
No zaraz, to może poczekać. To są szachy dla debili, to i takie rzeczy czekają. Jeszcze 3 tempa miną, zanim to zauważył.
Zjaranie lubki, a to.
On zanim zbije tego gońca,
Co ty masz z tą lówką? Żadnej lówki nie będzie.
to jeszcze kurwa z 10 rund minie.
Mogę to tak, no sobie.
Tur, ruchów, czasów, temp.
Mogę to...
Żadnej lówki nie będzie, Kielczusie.
Będzie.
No to se jaraj, kurwa, mnie w to nie wciągaj, ja nie będę palił z tobą.
Zajarasz ze mną.
No ty kur...
Żuk!
3 tempa to stało, mogłeś to uratować. Owsiku.
Mogłem!
No mogłeś, ale lepiej było iść pionem na H3.
Zawsze żygam.
Lśniąca powierzchnia karoserii auta w krócej niż 60 minut.
Trzeba
Chyba co?
Ja pierdolę.
jakąś byczą spuścizną nasmarować samochód.
No i w dupę.
Komu?
Mi.
Chciałbyś?
Bo bijecie mi wszystkie pionki, syny.
Przestań bluźnić. Już ci mówiłem, że masz nie bluźnić.
Nie, dobra.
Dobra, wiem, jak zrobimy. Robimy tak, tak.
Nie, no ja... Nie, zaraz przepierniczę jak zakonnica stronami.
Którym pionem, ty ćwąglu? Czego? Jak ty żeś to zakolejkował? Najpierw tego z G, z linii G. Szybciej będzie, kretynie.
Dobra.
Ty to masz też.
No,
Ale po co? Jezu, Mikołaj, ty jesteś debilem umysłowym.
Cicho. Cicho.
Dobra, zobaczymy, co się stanie. <laughs> Jaki to jest idiota.
I puść wszystko. Trzymaj ręce z daleka.
Gra się sama zmatuje.
Czekaj, jeszcze tego.
Gra się, to się samo zmatuje.
<laughs>
Samo się zmatuje. <laughs> Zobacz. Samo się zmatuje, spokojnie.
Miki, teraz nowe primowy zrób. Zrób mata tymi.
Jo. Czekaj, ten jeszcze musi dojść.
Samo się zmatuje, ja
<laughs>
Ten zobacz, zmatował! Kurwa. Samo się zmatowało. Ty, jak on to zrobił? Ty, samo się zmatowało, niesamowite to było. Ej, fajne to było, kurwa mać.
Ty, a jak to?
Samo się zmatowało.
Czekaj, co? Miki, weź to zamknij.
O.
Ja mam dosyć,
No maciura, maciura.
A no.
kurwa, debil.
A tak, tak.
Fajny mat. Te dwa hetmany wystarczają.
O.
Samo się zmatowało. No i dobrze, go next. Rewanż. Rewanż!
Dobra.
To był mat, Jezus.
Rewanż, ćwąglaku.
Mi głowa boli!
<laughs> Spokojnie, no wytrzymasz jeszcze z jedną partię.
Jezus, co to było? Ja mówiłem, ja jestem GM, ja jestem GM, GM, Mix V16, GM.
Ostatni raz.
No.
Kurwa.
Ja nie wiem, kto jesteś, kurwa. Wiem, że jesteś tylko tu.
Nie klnij! Zbombarduję ci Bełżycę. Jakubie D.
<laughs>
Jakubie D.
Jezus. Uff, uff.
Czego ty cały sapiesz?
Kielecka?
Nie, to jakaś taka kielecka dla niedorozwiniętych.
Ja pierdolę, nie wytrzymam zobaczyć się.
Czego ty bluźnisz?
Hej, seksiaki.
Ja nie wytrzymam.
Pierożku, przestań tutaj podrywać Owsika i Mikiego.
<laughs> Ty pierdolisz.
Zaraz im kutas z gaci wypadnie. Nie, nie, tylko mamy kielecką. Nasz debiut andrzejowski to jest kielecka, to jest nasza wizytówka.
<laughs> To jest wizytówka w Andrychowie.
Partia kielecka. Każda partia w Andrychowie się tak zaczyna.
A, kurwa. To choroszczy mnie muszą zabrać.
Do Andrychowa.
Oj tak, oj tak,
To
Choroszcz to jest dla
wyszedł.
choroszczy, no.
Kononowicza. Andrzejowianie do Andrychowa jeżdżą.
Nie! Nie, do choroszczy, kurwa.
Ty jak on tam k***a wskoczył tym koniem? Owsiku, ty jesteś taki mierny.
Nie wiem, bo jest... Kurwa, zaraz pójdę.
Ej, Andrzej, próbować potem, tak?
No.
Czy od razu pod Hetmana?
A.
O!
I co mi zrobisz?
Cześć, panie Mati.
O, fik, no.
Będę ci gmocił kurwa konia.
Cześć, czy on powiedział Gieworda?
A ja ci królową.
Grzmocił, grzmocił.
Nie, grzmocił.
To masz szczęście, chłopcze. Ale byś, chłopcze, miał bombę atomową na Bełżycy za to.
Ja nic nie mówię.
No. <laughs> Jeszcze patrz, potwierdził.
<laughs> Znowu żeś podstawił, kretynie, dumny z siebie jesteś?
Ja pierdolę.
Nie klnij.
Mam muzyki, kurwa.
Nie klnij!
Mam muzyki, kurwa.
Owsiku! Bomba atomowa będzie zrzucona na twoją chatę.
Jezus. Ja się zesram.
Ty się tam nie ciesz, Kielczaku, ciebie też atomowo zbombardujemy.
O kurde.
Przyjdzie czas na Kielce i na Bełżyce. I na cały świat.
Ja. O Jezus.
Atomowy bombard Kielc i Bełżyc.
Gdzie tam, no Kielczaku, już lepiej było iść kurwa na to.
Zajebisty.
Co tam jest? To jest C2.
Spokojnie, Andrzej.
No nie.
Ale ja nic nie robię.
Ty, Andrzej, pamiętaj, na kogo on gra.
No tak.
Ja nie wytrzymam. Ja kurwa pojadę do Choroszczy.
Ty pojedziesz, to się nie martw, to masz gwarantowany turnus.
Jezus.
Do Choroszczy?
Ja pierdzielę.
Na badania stałe.
Kurwa, nie bluźnij.
Mikołaj. Mikołaju J. J.
Jebnięty.
Jebnięty.
<laughs>
Nie jestem jebnięty, jestem pojebany.
Nie, ja naprawdę pierdolę.
Dobra, Andrzej, spokój, spokój, bo już mnie łeb mentalnie boli.
Jebnie, jebnie.
Nieumnięty.
Nie, to mnie prądem.
<laughs>
Mikołaj jebnięty.
Jika jebnięty.
Dobra, spokój.
No nie, zaraz nie wytrzymam.
Kurwa, Andrzej.
Palec głośnik, kurwa. I będzie hadbas.
Czego ty klniesz, Jakubie Dudziński? Opanuj się.
<laughs>
Dudziński, zamknij mordę.
Dudek, zamknij mordę.
Dudek. Dudek.
Dydek.
Dudek.
Ty, Dudek to
Dudziński.
Dudek.
brzmi jak imię dla psa.
No.
Ja pierdolę. Zaraz już ojcu.
Owsiku Dudziński, bez bluźnierstw.
Będzie miał montować, będzie miał co montować, kurde.
No będę montował przez was.
Kurde.
Jak mi stawiacie dużo bluzgów obok siebie.
Jezus.
No.
No.
O kurde.
To właśnie tak dla debili.
Mikołaj.
Poszedł. O.
Ale to nic, to jest Jakub D.
O i chuj.
Nie za mocny gracz.
Oj.
<laughs> Jezus, ty, a może by go to teraz po tej partii idę go coachować, Andrzej.
No, nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Wszystkich nas kurwa poje...
No przestań to śpiewać!
A nie, miałem już nie śpiewać.
<laughs> Ała.
Ej, a ja, nie, ja śpiewam go, a moją ulubioną piosenkę. Tylko muszę poszukać na internecie.
Jezus, Dudziński.
<laughs>
Dudziński.
Nie, ja poszukam.
Nie przeginaj pałki.
Nie przeginam, ale nie chcę mi się szukać.
Dudziński.
Nie chcę tego szukać.
O Jezus. <clears throat>
Ja
Nie klnij.
<laughs> No tak, nie kurwa, sorry.
Przeklinaj. Nie kurwa.
<laughs>
Ik.
Tik.
Tik.
Tik. Aktywacja!
Tik.
O moje ręce, kurwa, moje ręce. Ała, kurwa.
Bez tików. Tiki to jest jakiś mit andrzejowski. Nikt tu nigdy tika nie dostał.
Nie klnij.
Co, rykowisko masz k***a?
<laughs> Mowa kielecka.
Na jakąś samicę przyciągnie. Amelia wystawi...
Ty.
<laughs> A, bo dobra, nie skończę tego. No, pachnie remisem, zobaczymy, co się stanie.
Ty nie mów, a ty nie mów takich rzeczy.
No, tiki to hejterzy wymyślili, to się zgadza. To jakieś, nie wiem, jacyś wariaci coś wymyślili, że jakieś tiki są na Andrzejowie. Nie wiem, kto na Andrzejowie tika dostał? Chociaż raz przynajmniej. Pierożku, znasz kogoś takiego?
Nie.
Andrzej, czy to się uda?
Nie.
Czy to się uda?
Też właśnie nie znam.
Andrzej, czy to się uda? Uda się? Tiki. Tiki.
Nie ma tików.
Tiki.
Nie ma tików.
Andrzej!
Halo, Owsik.
Co?
Owsik.
Andrzej!
Co?
O, rusz się.
Andrzej, kurwa, to mi
Rusz się.
No, co?
wyjebało chyba. Mnie to mi wyjebało.
Co?
Gdyby ci wyjebało, to byś nie rozmawiał ze mną.
Przecież ty...
<laughs>
Ale kurwa, tego, kurwa.
Nie przeklinaj, troglodyto! Wysłów się bez inwektywy, durniu!
Zawiesiłeś mu mózg.
Przegrzałem go tą wypowiedzią, on nie wie, co ma zrobić teraz. Strzeliło mu na zwoju.
Ja nie wiem, co zrobić.
Ty no, Dudziński jesteś czy nie?
Idź, chłopcze, się opanuj. No Dudzińskiego wyjebało.
Dobra, Dudziński, odpalaj nam tego.
Czego ty bluźnisz?
Ekran nam odpalaj, teraz ciebie będę, teraz będę ciebie coach...
Czego ty klniesz?
Boli. Ja ci teraz będę coachował, Dudziński.
Zostaw mnie.
Kurwa.
Daj mi spokój.
On już ledwo żyje, on już nie może wytrzymać to pół godziny szachów i przemęczony.
Co ty tam wstrząkasz? Ty, a ile było minut szachów?
Ja już dostaję pierdol...
29, no to przystępnie, przystępnie.
No.